Witam Cię, witam serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na wspólne przygotowywanie ze mną obiadu. Moja propozycja dzisiaj na obiad będzie to zupka. W pierwszej kolejności gotujemy sobie wkładkę, jaką kto lubi. Ja tu mam jedną kość wędzoną, jeden ogon i kawałeczek takiej kości od żeberkowej. Oczywiście osoliłam sobie, ale nie za dużo, bo ta kość jest wędzona. Kilka listków laurowych, kilka ziaren ziela angielskiego i gotuję, aż mięso będzie miękkie. I zaraz Wam pokażę pozostałe składniki, będę przygotowywać na tą zupkę. Czyli przechodzimy do stołu. I tak, mam tutaj dwie puszki fasoli. Sobie ją oczywiście odsączę. Wzięłam sobie do tej zupy, żeby nie robić zasmażki, jedna zupa fasolowa i jedna zupa grochowa. To sobie rozpuszczę. Tutaj mam jeszcze łyżkę, może dwie łyżki śmietany. Także rozpuszczę sobie ze śmietaną i może troszeczkę z pół szklanki wody. Do tego będę dawała, mam kiełbaskę sobie jeszcze wkroję, nie wiem, jeden czy dwa kawałeczki kiełbaski, ale to już na sam koniec. Mam tutaj świeże warzywa, kupiłam, byłam przed chwilą w sklepie, włoszczyzna, także dam troszkę włoszczyzny, selera, marchewki, pietruszki, cebulka, por i z 5, myślę, ziemniaków. Zabieram się za obieranie ziemniaków, a to niech mi się w międzyczasie gotuje. Oczywiście warzywka też te, które trzeba obrać, to obieram i sobie przygotuję, pokroję, żeby było gotowe. I dzisiaj będzie pożywna, gorąca taka zupa fasolowa. I będziemy pewnie mieli na 2 dni taką zupkę, garnek zupy, żeby codziennie nie stać w kuchni i nie gotować. Także zabieram się za obieranie ziemniaków, przygotowanie warzywek i widzimy się, jak już mięsko będzie miękkie i będziemy mieli wywar i będziemy wszystko tutaj dodawać. Już Wam pokazuję, przygotowane mam warzywa pokrojone, ziemniaki, marchewka, por, jeden kawałeczek pietruszki, kawałek selera, bo było tych marchewek sporo dużych, ziemniaczki tutaj obok, jeden kawałeczek kiełbaski pokroiłam w kostkę. Zaraz te warzywa wrzucam, bo już moje kości prawie są mięciutkie. Tu mam dwie puszki tej fasoli, ja mam taką grubą, ale jak macie drobną, to też nic nie szkodzi, będzie. I tu już Wam pokazuję, to odstawię. Tutaj miałam dwie łyżki śmietany, dałam pół szklanki około wody, sypałam te dwie Zupy fasolowa i grochowa. Oczywiście, jeżeli ktoś sobie zechce przyprawiać, to sobie przyprawia, pieprz, sól, wiadomo, inne przyprawy. Ja na razie tu mam rzeczy podstawowe, też będę sobie doprawiała po prostu swojemu. Teraz to wszystko wędruje do garnka, bo już kości są prawie miękkie. I na koniec dopiero daję fasolę, bo moja fasola jest fasolą z puszki, czyli jest gotowana. Jakbyście mieli fasolę surową, to trzeba ją, wiadomo, namoczyć. Fajnie by było ją odgotować, ale tutaj widzicie, tak, żeby to było szybko. Szybko, szybko, szybko. No dobra, czyli warzywa lądują w garnku, gotują się razem z tymi kośćmi. Potem kości sobie wyciągam z zupy. Można je sobie zjeść, można je sobie podrobić, jak kto lubi, jak kto woli. Także kochani, działam dalej, bo już mam prawie wpół do 15, a ja jeszcze nie jestem <laughs> gotowa z obiadem. Także spokojnie wszystko tutaj się zrobi i pokażę Wam potem efekt końcowy mojej zupki. Może ktoś akurat się zainspiruje i któregoś dnia na obiad właśnie wpadnie taka zupa fasolowa. Myślę, że dosyć prosta. No dobra, widzimy się potem. To w sumie Wam pokażę te warzywa, że je wrzuciłam tutaj, żeby tam wiecie, ktoś tam potem nie mówił, że coś tam, widzicie, jeszcze są te kości. To wszystko razem się będzie gotować do miękkości. Następnie wrzucam moją fasolę tutaj, kiełbaskę, daję przyprawę, smakuje, czy trzeba będzie doprawić jakoś. Kości po ugotowaniu sobie tutaj wyciągnę, mam z boku garnek, wyciągnę sobie w garnek i zupka będzie gotowa, chlebek i można się zajadać i od razu jest też rozgrzewająca na zimowe po prostu dni. Dobra, to niech to się wszystko gotuje do miękkości. Jeszcze można dać ząbek, dwa ząbki czosnku. Ja nie będę dawać, bo ja mam pieprz czosnkowy, więc dodam sobie tutaj pieprzu czosnkowego. Warzywka już są prawie mięciuteńkie. Kości sobie tam wyjęłam. Także wkładka została wyjęta. Wygląda to tak. Wrzuciłam kiełbaskę. Teraz będę dodawać fasolę i te zupy ze śmietaną i z wodą. I potem sobie posmakuję. Dosolę, dopieprzę, ewentualnie troszkę kucharka dodam do tego, natki ewentualnie suszonej selera tutaj jeszcze dosypię. Także tak już przyprawianie to można powiedzieć pod swój gust, każdy sobie doprawia. Także wrzucam za chwilę Fasolę, bo muszę mieć ręce wolne, i wleję rozpuszczony ten proszek z zupek. I jeszcze to się chwilę pogotuje, posmakuje, doprawię i zupka będzie gotowa i można się zajadać. A jeszcze Wam zapomniałam właśnie powiedzieć bardzo ważną rzecz. A propos tutaj tej naszych zupek rozpuszczonych, żeby zahartować to chochelką, dwoma chochelkami płynu z zupy. Ja sobie nalałam i dopiero teraz to będę wlewała do garnka, żeby się po prostu nam nie zważyło, i odrobinę soli trzeba tutaj jeszcze, szczyptę soli dać, żeby nam się śmietana nie zważyła, jak damy do gorącego płynu, żeby to zahartować. No i moi drodzy, zupka gotowa. Już właśnie wyłączyłam grzanie, prezentuje się tak. Dałam troszkę kucharka, troszkę kminku, troszkę jeszcze dałam suszonej natki pietruszki, troszkę pieprzu czosnkowego już nie dosalałam, bo mówiłam też, kość była solona i soliłam wywar, także jak na mój smak jest elegancko. I zaraz nalewam do talerza i Wam pokażę, jak będzie smakowało. Chwileczkę poczekam, żeby mi przestygła, bo jest bardzo, bardzo gorąca, jak widać paruje, ale myślę, że fajnie wyszła i będzie garnek zupki na 2 dni obiadku. Można sobie odgrzewać. Także to wygląda w ten sposób i zaraz finalnie pokażę na talerzu, jak to wygląda. Moja taka dzisiejsza propozycja na zimowy obiad. Myślę, że całkiem fajnie wyszło. I tak, moi drodzy, prezentuje się już finalnie zupka nalana w miseczkę. I zaraz będę zajadać oczywiście z chlebkiem. Mam tu chlebek swojski z kminkiem, więc fajnie to też będzie smakować. Ale jaki kto chlebek ma, to wiadomo, taki je. Widać ten groch, widzicie? Groch, fasolę. I już Wam mówię, jak smakuje. Ja już sobie, wiadomo, musiałam spróbować. Paruje, jak widać, gorąca, fajna zupka rozgrzewająca. Fajnie, fajnie. Zawsze jak komuś mało soli, lepiej dosolić, jak ma być po prostu przesolone. Wygląda, myślę, że bardzo fajnie. Przyprawy mówiłam, jakie dałam. Każdy może użyć jakie Jakie tam sobie lubi. Może użyć mięska, jakie lubi. Bo my akurat drobiu nie jemy, więc używam mięsa wieprzowego. Fajnie właśnie się sprawdza taka kość wędzona, bo taki fajny też daje zapach do grochówki, do krupniku. Także tak to wygląda dzisiejszy nasz obiadek i mamy akurat 15, także już czas. Zabieram się za jedzenie, a z Wami się żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!